5 kwietnia 2025. Bieg w Krzyżu Wielkopolskim. Pobudka o 5 rano. Trzeba było się ogarnąć, szybko spakować, wypić kawy, zjeść śniadanie, obudzić moją reporterkę, Klaudię, no i ruszać w trasę. Można wspomnieć śmiało, że Klaudia towarzyszyła mi od samego początku, bo praktycznie pokochała klimat rodziny Wolf Team. Czuje się tam jak w domu, jest w swoim żywiole. No i zaznaczyć muszę już na początku, że gdyby nie ona, nie byłoby nawet tego filmiku, bo dzielnie latała z kamerą za uczestnikami oraz za mną. Nie miałbym materiałów, żeby teraz cokolwiek przedstawić. A więc zaczynajmy. Zaraz po przyjeździe zaczęliśmy rozkładać namioty, roznosić sprzęt, nagrody, rozpakować je, postawić biuro zawodów, a przy okazji nie wolno zapominać o dziewczynach z biura zawodów. Ogarniały wszystko z uśmiechem i spokojem. Zgrana ekipa to jednak podstawa. Zanim zaczęły się biegi, miałem okazję poznać niektórych z Wolf Teamu, z którymi tylko pisałem w internecie. A jednak spotkaliśmy się na żywo, mogliśmy zbić piątkę, porozmawiać. Na tym to wszystko polega. I powiem wam jedno.
Pan do kogo?
Witaj.
Kurwa, ale gorący jesteś tej. Krótkie spodenki.
Widzieliśmy. Piątka.
Będzie pić. Ale w sumie jak się będzie biegać, to tam spoko. Tak? Jak zdrowie? Dobrze. Zobaczymy, co będzie. Po ostatnim biegu. Ja tam się nie nastawiam, nie wiadomo martwię. Nagrywam.
Jeśli każdy miałby być przyjęty do takiej ekipy jak ja w taki sposób, nigdy nie chciałby odejść. No to są po prostu super ludzie. Mega miła atmosfera. Ciepło, śmiech i dystans przede wszystkim, bo niektórym ludziom w życiu, których poznałem, tego właśnie brakowało. A tam nie, tam jest, jak to mawiają w tamtych kątach, petarda. No i czas na pierwszy bieg, czyli trial, w którym startowała moja żona Asia oraz Jagoda, żona Marcina Ćwirzenia. Obie zdeterminowane, gotowe na walkę, ruszyły w trasę, a my trzymaliśmy kciuki. Dziewczyny pokonały trasę dzielnie, z uśmiechem, mimo zimna. Na mecie czekały pamiątkowe medale i satysfakcja z pokonania pierwszego etapu walki o koronę powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego.
Raz,
Nowajczyk Anna, zapraszam na ściankę.
Emocje sięgały zenitu. Następnie wjechali zawodnicy z kategorii Elite. To ludzie, od których naprawdę można się uczyć i brać z nich przykład. Patrzyłem na nich z pełnym podziwem. Chociażby Dawid Szeliga. Byłem z nim na biegu w Legnicy. Był rozczarowany końcówką, ale zapowiedział, że wróci silniejszy. I tak też się stało. Dawid wrócił szybszy, silniejszy, bardziej zdeterminowany, konsekwentny. Człowiek ogień. No i nagrodą było to, że dobiegł na metę w kategorii elit jako drugi. No, prawdziwy wilk. On mówi, że się uczy od Marcina, a ja się uczę od niego. Szacun, przyjacielu. A bohaterką biegu została Aleksandra Góra. Jako jedyna kobieta dotarła do mety z opaską elity. Jednocześnie <laughs> zajęła pierwsze miejsce w kategorii kobiet elity. Ale żeby jej było mało, to jeszcze pojechała sobie na Runmageddon, gdzie również zdobyła pudło. No jest niesamowita. Szacun, Ola. A Gucio, nasz wilczy strażak Masters Elite, Radosław Ropela, również pojawił się na mecie z opaską i ku jego zdziwieniu trafiło mu się pudło. Gratulacje, Radek. Muszę do ciebie przyjechać i skorzystać w końcu z tego zaproszenia, ale umówimy się za jakiś czas. Wreszcie przyszła pora na mnie. Zimno dawało się we znaki, ale atmosfera była tak gorąca, że nikomu to raczej nie przeszkadzało. Kupa śmiechu, radości, no i start. Wystrzeliłem na trasę z moim kolegą z Wronek, Pawłem Nowakiem, którego serdecznie pozdrawiam. Według niego te biegi są mega. Paweł obiecał mi, że wystartuje na wszystkich biegach walki o koronę powiatu. Także 3 na pewno z nami zaliczy, a mamy tego więcej, ponieważ mamy jeszcze, już wam czytam, Grębocice, Szczecinek, Lubasz, Złocieniec, Trzcianka, Czarnków, Wałcz. No sporo tego jest. Ja na trasie przy okazji uczepiłem się Edyty Kubiak, naszej wilczycy. Mówiła, że ostatnio nie trenowała, ale i tak dzielnie sobie dała radę. Dwa razy na trasie usłyszałem leć przodem, bo czas. Ale no mi na czasie nie zależy, ja się bawię tym sportem, kocham to robić. Cieszę się, że w ogóle mogę brać udział w czymś takim. Jest to mega. Ale przy okazji miałem okazję poznać koleżankę z drużyny. Tak nawiasem mówiąc, musimy zrobić jakąś integrację, bo chciałbym was poznać wszystkich. Na trasie oczywiście paplam jak najęty, co motywuje tylko do szybszego biegu.
Ble, ble, ble.
I don't say ble ble ble.
Edyta nie miała wyjścia. Jak się paplało, to trzeba było uciekać. Nie, nie, żartuję, nikt nie uciekał. Po prostu rozmawialiśmy. Również na jednej przeszkodzie spotkałem Piotrka Polusa, naszego Borata z Ninja Warrior i mega zabawnego wilka. Pozdrawiam cię, Piotrek, a wy zobaczcie, co on powiedział o naszym biegu.
Uśmiechał się.
Piotrek, i co nam powiesz?
Zajebisty bieg, zapraszam na każdy Wolf Race. Jest niesamowita atmosfera, fajni ludzie. Podajcie.
Chwilę dalej dotarłem do ścianki, no i przeszkody, która nazywa się chomik. Sędziowie raczej nie zwracali na mnie uwagi, bo trzeba było od koloru do koloru obrócić kołowrotek. Ja go obróciłem 5 razy, gdzie przy czwartym razie, jak się zapytałem, czy już, sędzia powiedział mi jeszcze raz. No ale zamiast patrzeć na mnie, to podziwiał kobiety. Taki chyba urok faceta. A ja za to nadrabiałem na tej przeszkodzie. Kiedy już wbiegliśmy na stadion, pierwsza przeszkoda, no i się troszeczkę wystraszyłem, bo za plecami usłyszałem mały krzyk. Myślałem, że coś poważnego się stało, ale Edytę złapał skurcz. Przeciągnąłem jej delikatnie mięsień i mogliśmy startować dalej. Oponka, drabinka, no i potem zaczął się ten horror. Low ring, to jest moja zmora tych zawodów.
Ta kobieta Open, Gryfta Iza. Gratulacje!
Skakanka, skakanka. Jak nie robisz kara, to skakanka. 40.
Przedstawiciel Dirty Sparrow. Wyrwał Tomasz.
Oczywiście.
Gratulacje!
Ja jeszcze wspomnę, że powiat czarnowsko-czarnecki oczywiście, ale też gmina.
Dochodzę do połowy, no niestety. Moje dupsko jest ciężkie, a brzuch słaby. I zawsze Marcin mi powtarza. Brzuch, brzuch, jeszcze raz brzuch. No i karą było skakanie na skakance. Gdzie to nie była zwykła skakanka, tylko typowo crossfitowa, ciężka. A ja już miałem dosyć. Wykonałem te podskoki <laughs> mimo kilku potknięć.
Lubię skakać.
No i przeszedłem do przeszkody multirig. Doszedłem do połowy, złapałem za linę, no i niestety znowu dupsko za ciężkie, brzuch za słaby, zjechałem na dół. Zapytałem się, jaka kara jest do zrobienia, <laughs> ale ciocia Jagoda powiedziała mi 40 burpeesów. Zbladłem normalnie. Przed samą metą miałem, kurczę, paść na twarz. Ale po chwili druga sędzina poprawiła 30. No, nie powiem, że mi ulżyło, bo było <laughs> również ciężko. Tym bardziej, że stała nade mną dziewczyna, która tak uczciwie liczyła, jeszcze mnie 2 razy poprawiła, żebym Robił to poprawnie. Udało mi się jakoś wykonać, no byłem padnięty. Szybko przeszedłem przez drabinkę, no i zaczęła się kupa śmiechu. Doszedłem do Marcina, który mówił, że muszę już iść na metę, bo wywiady czekają. No, fajnie doszedłem. Wleciałem na samą górę, złapałem deskę, no i niestety game over.
Jest i cichy! <laughs> Jak? No dalej, bo się wywiady czekają, ruszaj się! <laughs> I dawaj, działa! Jest, ale nie wiem, czy... Oś ty! Czekaj.
Testowałem.
Patrz.
Zjechałem sobie na dół, jak po zjeżdżalni. Nic na szczęście się nie stało, kupa śmiechu. No i obniżyłem ludziom deskę. Była jedna mniej. No oczywiście, zostałem klubowym psujem. Ale Sławek powiedział, że mam skoczyć jeszcze raz, gdzie Marcin już czekał na górze, bo musiał oderwać taki malutki kawałeczek. Szybki rozpęd, wskoczyłem na górę.
Ej, to spróbuj jeszcze raz, zobaczymy.
Dawaj!
Dariusz. O.
I sam mi się pytał, dlaczego nie lecę dalej. Gdzie ja wyciągnąłem telefon i musiałem sobie zrobić selfika z mistrzem. Po siatce na dół, wyciągnąłem telefon, nawet Klaudia mi się pytała, czemu szybciej nie lecę, ale mi się nie pali. Chciałem sobie nagrać, jak dobiegam do mety. Sami zobaczcie. Ukończyłem bieg i przyszła pora na wręczenie nagród, gdzie również było zabawnie. Wszystkie wilki zebrały się na scenie, weszły na podium. No i co się stało? Scena się zarwała, a raczej oberwała delikatnie.
Drużyna Wolf Team! Ej, słuchajcie, dawać wszyscy Wolf Team, wskakiwać, na to czekacie, dawać, dawać! Przetestujemy, czy nie pęknie, czy Darek może spawać dalej. Ja nie wiem, czy scena to wytrzyma! Panie starosto, niech pan się odsunie w razie W. <laughs> Nie, ja tutaj będę wam kibicował z dołu. O Jezu, więcej matka was nie miała?
To ja też. Wow! Ale ja żartowałem z tym załamaniem. Targa wszedł i pękło. Uwaga!
Po rozdaniu nagród przyszedł czas na dzieci. Ja oczywiście stanąłem rzucając proszkami kolorowymi, a raczej próbowałem rzucać, bo wiatr co po chwilę wiał w inną stronę i niestety ja byłem chyba bardziej kolorowy jak te dzieci, a dodatkowo pani fotograf, która robiła zdjęcia, pozdrawiam cię Olandii, również stanęła z aparatem i wiatr tak wiał, że albo leciały w jej stronę, albo w moją. No proszki raczej nie grały w ten dzień z nami. Nie było współpracy zbytniej. Jak już dzieci wybiegły na trasę, patrzę, Kacper sobie biegnie z tyłu, pełen luz, pokonuje sobie przeszkody. O to właśnie w tym wszystkim chodzi, żeby się bawić, cieszyć tym wszystkim. Nie spinać się i wywoływać sobie presję, jak to niektórzy rodzice robili na swoich dzieciach. To jest niepotrzebne, dzieci się bawią. Jeżeli rodzice chcą, śmiało, mamy kategorię Open, Elite, for Fun. Możecie pokazać swoim dzieciom, jak się biega, jak się bawi, a nie popędzać je, że one muszą być pierwsze. Nie przelewajmy własnych ambicji na nasze dzieci. Później wystartowała moja Klaudia. Patrzę, biegnie ostatnio. Mówię do niej, no dalej, biegnij, dawaj. A ona popatrzyła na mnie i mówi, tata, ja pokonam ich na przeszkodach. Ja się bawię. Ludzie, dziecko to rozumie, a niektórzy rodzice nie. To potrafi zaskoczyć. Moje dzieci bawią się sportem, żyją tym. Nikt ich nie pcha na podium. Mają po prostu sobie przebiec. Jak zejdą z trasy, również będę tak samo dumny, jak i pokonają wszystkie przeszkody i zdobędą pierwsze miejsce. Dla mnie to nie ma różnicy. Ja się tym bawię, Asia się tym bawi i moje dzieci też się tym bawią. Bierzmy przykład z dzieci. Sport to zabawa. Kiedy już wszystkie nagrody zostały rozdane, ludzie się rozjechali, no ja z Klaudią jeszcze zostałem. Pojechałem z Darkiem do lasu, gdzie pozbieraliśmy drobnice. Klaudia została na strefie startu, gdzie pomagała sprzątać. Chyba 18, 19 jechaliśmy do domu. Na drugi dzień też wstałem wcześniej rano, gdzie umówiliśmy się no już na 9, żeby zacząć składać ten cały sprzęt. Zajechałem, poskładaliśmy, oczywiście wyszło nam cały dzień, bo od 9:30 zaczęliśmy, to o 18 skończyliśmy, ale uwinęliśmy się ze wszystkimi przeszkodami. Jest to ciężka praca, gdzie ludzie, którzy to robią, zasługują na pełny szacunek, bo oni składają, rozkładają, przewożą, znowu rozkładają, znowu składają, przewożą, a my bawimy się na tych biegach. Także szacunek dla tych ludzi, którzy to robią. Ogromne również podziękowania dla Przemka Tomczyka, który podesłał mi materiały z kamerki GoPro, gdzie nagrywał całą trasę, a ja w tym materiale mogłem wam pokazać, jakie były przeszkody, omówić cokolwiek. Również dziękuję za zdjęcia. Agnieszka, dużo mi tego wysłałaś, a te twoje zdjęcia to jest Magia. Tak dobrze obrobionych zdjęć dawno nie widziałem. Te ujęcia, które złapałaś, zwłaszcza mojej Klaudii, sami zobaczcie, super wyglądają. Perfekcja. Polecam w 100%. A jeśli chcecie więcej takich filmików, zajrzyjcie również na kanał Wolf Race, gdzie w tygodniu wstawiałem już materiał z tego biegu. Jest inny niż mój, bo u mnie jest moja perspektywa, tam jest uogólniony bieg. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, a także komentowania. Kto był na biegach, niech skomentuje, jakie były wasze wrażenia. A już teraz zapraszam was na kolejny event, który odbędzie się 3 maja w Grębocicach. Tam startujemy z biegiem Wolf Race, gdzie po biegu też musimy się szybko uwinąć, bo już 10 maja startujemy w Szczecinku. Idziemy ostro. Ten rok to naprawdę dużo ciężkiej pracy, dużo uśmiechu i dużo zabawy. A tymczasem do zobaczenia na biegach. Cześć!